Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce, i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Na to rzekł do niego Nikodem: jakżeż to ma się stać? Odpowiadając mu na to, rzekł Jezus: Ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, że to mówimy, co wiemy, i o tym świadczymy, co widzieliśmy, a świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeżeli wam mówię o tym, co ziemskie, a nie wierzycie, to jakżeż uwierzycie temu, co powiem wam o sprawach niebieskich? I nikt nie wstąpił do nieba, oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Oto słowo Pańskie.
Nie mogę się oprzeć i muszę to powiedzieć. Nawet nie wiecie, jak pięknie wyglądacie. I bardzo wam dziękuję, żeście się odważyli na tę drogę. Bardzo dziękuję księżom, którzy zorganizowali te wyjazdy, nie tylko księżom, wszystkim, którzy je organizowali, ale najbardziej właśnie wam, żeście się odważyli wybrać. I Teraz przez 5 dni Rzym będzie nasz. I dołączam się też do tych szczególnych powitań, jakie ksiądz kardynał Ryłko wypowiedział w stronę naszych braci z kościołów chrześcijańskich, z terenu naszej archidiecezji, którzy są z nami. I to powitanie w szczególny sposób składam na ręce księdza biskupa Marka Izdebskiego, który jest biskupem Kościoła Reformowanego w Polsce, i na ręce księdza Semko Korozy, który jest przewodniczącym Łódzkiego Oddziału Polskiej Rady Ekumenicznej. Drodzy bracia, bardzo, bardzo wam dziękujemy za tę obecność. I tak pomyślałem, zanim przejdę do słowa, chciałem może jedną rzecz dodać do tego, o czym mówił ksiądz kardynał, opowiadając o tej niezwykłej świątyni, bo ona jest pod wieloma względami niezwykła. Ale też w niej miał miejsce taki fakt, który woła o jedność Kościoła. Mianowicie, kiedy do Rzymu przybyli święci Cyryl i Metody, działający na Morawach, ale wysłani tam z Konstantynopola, to przybyli tu właśnie, żeby łączyć te dwa płuca, to znaczy będąc ludźmi wykształconymi w greckim kościele, w greckiej duchowości, w tym, jak mówimy nieraz, wschodnim płucu, przybyli do Rzymu, żeby prosić też o błogosławieństwo patriarchy Zachodu, papieża. I w tym kościele papież polecił, aby wyświęcono ich uczniów na kapłanów. Pierwszych, których Cyryl i Metody pozyskali na Morawach, uczniów tu święcono na księży. Więc święci Cyryl i Metody to są tacy ostatni wielcy święci niepodzielonego Kościoła. Mówię o tym dlatego, że to jest nasza wspólna tęsknota, pragnienie, modlitwa. Muszę powiedzieć to publicznie przy was wszystkich, tu do naszych drogich braci z innych kościołów, że naprawdę czynimy wszystko, żebyśmy mieli ciągle doświadczenie na tyle, na ile to jest tylko możliwe, jednego Kościoła Pana Jezusa Chrystusa. I za to tu publicznie, właśnie w tym miejscu, takim szczególnym z racji na pragnienie jedności, bardzo wam dziękuję.
Chodźmy do słowa, którego wysłuchaliśmy. Pierwsze słowo na naszej pielgrzymce. Jezus mówi do nas: trzeba się wam powtórnie narodzić. W tym zdaniu Pana Jezusa, jak czujemy, jest jakieś rozeznanie co do nas. Jest jakaś diagnoza co do nas. Potrzebuje ponownych narodzin. No, trzeba to powiedzieć tak, jak to jest wpisane w to słowo. Potrzebuje nowych narodzin ktoś, kto jest w jakiejś mierze albo w ogóle martwy. Ktoś, w kim nie ma życia. Potrzebuje się narodzić. O jakim życiu mówi Jezus? Mówi o życiu, które jest w człowieku z Ducha Świętego. Trzeba się narodzić z Ducha. Zaraz w następnym zdaniu mówi o tym, co się dzieje z ludźmi, którzy narodzili się z Ducha. Że tak jak duch są pełni wolności, tak jak duch mają nad sobą pełną władzę. I dokąd człowiek nie rodzi się z ducha, nie jest w pełni człowiekiem. Kiedy Bóg stwarzał człowieka, Księga Rodzaju o tym mówi, to w drugim opisie stworzenia człowieka jest podkreślone, że Bóg tchnie w człowieka, którego ulepił z gliny, Bóg tchnie swojego ducha. I dopiero wtedy, kiedy w niego tchnie ducha, to człowiek faktycznie jest żyjący. Mówimy to w bazylice, która, tak jak słyszeliśmy to z ust księdza kardynała Stanisława, na 1000 sposobów zwraca naszą uwagę na cud narodzin.
Maryja, Boża Rodzicielka, gdy zrodziła Jezusa, doskonale o tym wiedziała, że ten, którego zrodziła, nie pochodzi tylko z ciała i krwi, ale że się począł z Ducha Świętego. I dlatego patrzymy na Jezusa jako na wzór człowieczeństwa, nie tylko jako na Boga i Syna Bożego, ale patrzymy na Niego jako na doskonałego, pięknego, wspaniałego człowieka, ale właśnie to jest człowiek, który narodził się z ducha. Z ciała i krwi, ale i z ducha. Trzeba się wam narodzić ponownie. Mam nadzieję, że nie macie w sobie, nie wiem, takiego pragnienia, żeby się pokłócić z Jezusem o tę diagnozę, nie? I powiedzieć, a ja nie potrzebuję. Wszyscy potrzebujemy. Wszyscy potrzebujemy. Tuż przed tą Eucharystią byłem do spowiedzi. I was też namawiam. Pielgrzymowanie jest takim czasem, żeby się mierzyć ze śmiercią w sobie, z grzechem w sobie. Po to jesteśmy w tych wszystkich miejscach, żeby nas Kościół jako nasza matka rodził. Nie tylko z ciała i krwi, ale właśnie z Ducha Świętego. I nie chciałbym, żeby nam to słowo zostało jako wyłącznie jakaś poetycka fraza, tak? Co to znaczy narodzić się z ducha? Jak to się dzieje? Tak się pytał Nikodem. Jak to się może stać, że się człowiek rodzi z ducha? Jest wiele tekstów w Nowym Testamencie, które o tym mówią. Święty Piotr w pierwszym liście, w pierwszym rozdziale mówi, że odrodziliśmy się nie z nasienia zniszczalnego, lecz z niezniszczalnego przez Słowo Boga żywe i trwające. Podobnie święty Jakub w pierwszym rozdziale swojego listu mówi, że Bóg nas zrodził słowem prawdy.
To pierwszy sposób, w jaki możemy się rodzić z ducha, jak duch nas obdarza życiem. W jaki sposób? Przez słowo prawdy. Więc pielgrzymowanie będzie czasem słuchania, mierzenia się ze słowem. Nie? Otwierajcie Pismo, jak macie ze sobą. Czytajcie w tych wszystkich świętych miejscach. Nie jesteśmy w Rzymie po to, żeby narobić tysiące zdjęć, nie? I pojechać z powrotem do domu. Czasami jest lepiej mniej zobaczyć, a głębiej. I pobyć, posłuchać. Nie? Duch nas rodzi do życia przez Słowo. Dalej święty Jan w pierwszym liście, 4 rozdział, 7 werset. Bo każdy, kto miłuje, narodził się z Boga. Każdy, kto miłuje, narodził się z Boga. Nie? Pozwólcie się duchowi rodzić do życia właśnie w ten sposób, że się otwieracie na miłość. Nie? Otwierając się na miłość, pozwalacie duchowi się rodzić. Przyjmujecie od niego życie. Duch jest miłością. Kochając, odnajdujemy w sobie życie, które jest z ducha. Trzeci tekst, który warto by było przywołać, to jest też ze świętego Jana, ale z Ewangelii, z pierwszego rozdziału, 12 i 13 werset, gdzie Jan mówi o tych, którzy przyjęli słowo, które stało się ciałem. I mówi, tym, którzy je przyjęli, tym, którzy przyjęli słowo, ale wcielone w osobie Jezusa Chrystusa, tym ono dało moc, żeby się stali dziećmi Bożymi. Nie? Rodzisz się z ducha wtedy, kiedy wchodzisz w rzeczywistą relację, głęboką relację z Jezusem. Więc to jest to, co nam Pan Jezus zadaje na pielgrzymkę. Pierwsze Jego zdanie dzisiaj. Trzeba się wam ponownie narodzić. Mam nadzieję, żeście po to przyjechali. I że my wszyscy stąd wyjedziemy nowonarodzeni. Ostatnia myśl, ale ważna, bo mieliśmy w pierwszym czytaniu przykład człowieka, który się narodził z Boga. I nawet został tak nazwany przez apostołów. Został nazwany synem pocieszenia.
W bardzo wielu wydaniach Pisma Świętego to słowo pocieszenie jest pisane z dużej litery, bo tu nie chodzi o taką pociechę, będzie dobrze, Antoś, nie martw się, nie, nie. Tu chodzi o pociechę, którą jest Duch Święty Pocieszyciel. Apostołowie patrzyli na człowieka, który miał na imię Józef pierwotnie i zobaczyli w nim taką przemianę, która się dokonała we wierze, że nie potrafili tej przemiany inaczej nazwać, jak dając mu nowe imię Syn Pocieszenia, Syn Ducha Świętego. Barnabas, Syn Ducha Świętego. I widzieliśmy, co się stało z Barnabą. Mówią Dzieje Apostolskie, że sprzedał ziemię, którą miał. To jest jeden z najciekawszych tekstów w Dziejach Apostolskich, bo Barnaba, słyszeliśmy, był lewitą. Jako lewita nie miał prawa posiadać ziemi. Nie wiadomo, skąd ją wziął, ale na pewno nie miał prawa jej mieć. Więc kiedy się Barnaba jej pozbywa, to tak naprawdę nawraca się na to, kim ma być. Rezygnuje z czegoś, do czego nie ma prawa. Jak się nad tym zastanowicie, to na tym polega nawrócenie. Wiele razy sięgamy po coś, do czego nie mamy prawa. Co się nam nie należy. Chcę to mieć. No to Barnaba dzisiaj ci mówi, sprzedaj to. Sprzedaj to. Oddaj to, do czego nie masz prawa. Nie sięgaj po to, do czego nie masz prawa. Nie? Więc apostołowie go nazwali synem pocieszenia, bo zobaczyli jakość nawrócenia. I on z tego, z czego zrezygnował, uczynił wielki znak miłości do całego Kościoła. Przyniósł te wszystkie pieniądze do stóp apostołów, żeby zostały rozdane ubogim. Będziemy mieli też na tej pielgrzymce takie momenty, kiedy będziemy wezwani do jałmużny, do tego, żeby się dzielić tym, co mamy. I to też jest moment rodzenia się z ducha. Z ducha, który nas pociesza. I to jest piękne, że duch nas może pocieszać wtedy, kiedy dajemy, a nie kiedy dostajemy. Wszyscy myślą, że najbardziej pociecha to jest wtedy, jak się dostaje. Więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu.
Więc mamy przed oczami człowieka nowonarodzonego, narodzonego z ducha. Niech będzie też patronem tego naszego pielgrzymowania po Rzymie. Trzeba się wam ponownie narodzić. Amen.